Cześć, witam Was na kanale Kobiecość w formie. Wracam. Tak jak powiedziałam, każdy piątek o szesnastej będzie nowe wideo. Wielki comeback. Ostatnio było takie wideo, pod którym dużo komentarzy pisałyście. Prosiłam Was o to, żebyście napisały mi własne pomysły na to, na jakich materiałach mam się skupić w pierwszej kolejności, żeby dodawać, żeby właśnie rozkręcić z powrotem ten kanał, bo rok nie dodawałam, więc troszkę to wszystko zjechało w dół i spadło, jeśli chodzi o wyświetlenia i zasięgi, więc dzięki za Waszą aktywność i też zapraszam do aktywności pod tym postem. Dajcie mi znać, co Wy na ten temat myślicie, posłuchajcie do końca. No bo o co chodzi? Dzisiaj taki temat, siedem moich zasad ćwiczeń, moich zasad ćwiczeń i jakby pracy z moimi programami. Większość z Was pisała, że właśnie chciałybyście jakieś zestawy ćwiczeń, że mało jest ćwiczeń dla kobiet w ciąży, takich polskich, dużo jest angielskojęzycznych i tak dalej, że mało jest takich zestawów dla mam, właśnie z takim, z maluszkiem yy, blisko, że mało jest takich zestawów właśnie krótkich dla laików, żeby nie mieć dużych zakwasów, yy, żebyście mogły spokojnie później funkcjonować z dzieckiem. Były też inne tematy i te tematy też z pewnością yy, poruszę, ale w pierwszej kolejności tak pomyślałam, że nagram to wideo siedem zasad ćwiczeń, bo jeżeli chcecie ćwiczenia, ja naprawdę też chcę je publikować, to chciałabym, żebyście wiedziały, jak z moimi programami ćwiczyć, bo to sprawi, to jak jakby posłuchacie tego i też to później zupełnie inaczej podejdziecie do tych ćwiczeń i później to zastosujecie, sprawi, że będziecie miały efekty szybciej, ale też nie zrobicie sobie krzywdy i nie zaszkodzicie sobie, chociaż ja nie robię takich ćwiczeń, które mega szkodzą, ale chodzi bardziej o to, żeby od początku uczyć się dobrze, od początku wiedzieć, jak do tego po prostu podejść, żeby nie było frustracji, nie było jakiegoś poczucia winy i nie było, że, że mi się nie udało, że... No właśnie, słuchajcie, więc siedem zasad ćwiczeń i będę wdzięczna, jak napiszecie, jak posłuchacie i napiszecie, co na ten temat sądzicie. No to zaczynamy, dziewczyny. Trochę przydługi ten wstęp, muszę nad tym popracować, no ale dobra. <laughs> Rozkręcam się, rozkręcam się, spokojnie, będzie krócej i dosadniej <laughs> i szybciej. Dobra. Pierwsza zasada ćwiczeń, zaplanuj sobie czas dla siebie. To jest, słuchajcie, pierwsza zasada w ogóle jakichkolwiek ćwiczeń, w szczególności jeżeli jesteś młodą mamą, jeżeli masz nadmiar obowiązków, rzeczy do ogarnięcia, to zaplanuj sobie, kiedy masz czas dla siebie na ćwiczenia. Nie ma tutaj, słuchajcie, innej możliwości, bo jeżeli tego nie zaplanujecie, to naprawdę bardzo mało razy Wam się uda to zrobić. I mówię tutaj nie o konkretnych godzinach, dniach, bo jak masz dzieci, to naprawdę jest to trudno zrobić.
I zawsze być o tym czasie w pewnym miejscu i zawsze być gotową. I właśnie to rodzi później frustrację, jak my musimy o tej, o tej godzinie i coś się nam posypie z dziećmi i nagle to nie wypala. Bardziej chodzi o to, żebyś zaplanowała sobie po prostu przed czym robisz ćwiczenia, po czym robisz ćwiczenia. Po tych aktywnościach, które robisz codziennie, które systematycznie wykonujesz tak po prostu w codzienności, w ciągu dnia. Czy pracujesz to, czy zaraz po pracy, czy może przed pracą, czy może wieczorem, jak już wszyscy, jak już wszystkie dzieci położysz spać. Zaplanuj sobie moment, w którym przeznaczysz sobie te dwadzieścia minut, pół godziny dla siebie. Tak nawet w głowie, słuchajcie, nawet nie trzeba czasami tego pisać, tylko postanowić i po prostu spróbować. Znajdź systematyczny, no właśnie, już zdradziłam drugą zasadę. Druga zasada, ćwicz systematycznie. Był czas dla siebie, tak? Pierwsza zasada, zaplanuj ten czas dla siebie. Druga zasada, ćwicz systematycznie. I naprawdę niech to będzie piętnaście dwadzieścia minut codziennie. Ja jestem fanką takiej aktywności, nie treningów intensywnych, mocnych trzy cztery razy w tygodniu, bo jeżeli zależy Ci na właśnie regeneracji, na poprawie sprawności, formy, regeneracji ciała po porodzie czy w ciąży, żeby się lepiej czuć, nie potrzebujesz treningów godzinnych. I nawet dziewczyny, które ćwiczą z moimi programami, to już potwierdzają i pisały do mnie nieraz, wielokrotnie, że codzienne ćwiczenia to jest zupełnie inna jakość funkcjonowania na co dzień. I dlatego te ćwiczenia, ktoś może powiedzieć, jakie dwadzieścia minut, piętnaście minut, przecież to nawet to rozgrzewka powinna tyle trwać i tak dalej. No zależy, jaki masz cel ćwiczeń, tak? Zależy, jaki masz cel ćwiczeń. Jak masz wyczyn, no to musisz cisnąć konkretnie, ale jak to ma być dla dobrego samopoczucia, dla lepszego funkcjonowania na co dzień, dla pozbycia się bólu, to wierzcie mi, wystarczy piętnaście dwadzieścia minut dziennie. Jak nie masz tyle, to nawet pięć minut i przez pięć minut można naprawdę dużo dobrego zrobić dla ciała. Systematycznie. Musi być to systematycznie, inaczej nie będzie efektów. Niestety. I nie porywaj się od razu właśnie, że ja godzinę teraz będę po prostu pół godziny jeździć na rolkach, pół godziny ćwiczyć, jeżeli tego nie robiłaś wcześniej, tak? piętnaście minut. Wyjdź od piętnastu, dwudziestu, trzydziestu minut codziennie i może się okazać, że zrobisz te dwadzieścia minut, pół godziny i będzie taka sytuacja w domu, że jeszcze tam coś tam jeszcze zrobisz, tak? Jeszcze wyjdziesz na ten rower i na rolki, ale planuj systematycznie wersję taką minimum, żeby uniknąć po prostu rozczarowania i frustracji. Trzecia zasada, ćwicz w zakresie komfortu. I tutaj no właśnie większość różnych coachów, trenerów i tak dalej ciśnie i mówi, musisz wychodzić ze strefy komfortu, musisz wychodzić ze strefy komfortu. Jeżeli chcesz się rozwijać, musisz wychodzić ze strefy komfortu. I teraz Powiedzmy sobie jasno, komfort a komfort to są dwie różne sprawy. Tutaj trzeba pomyśleć wpierw o swojej własnej sytuacji i, i co jest komfortowe dla nas, a co nie jest komfortowe, bo dla jednego to, co jest niekomfortowe dla nas, będzie jakby na luzie dla innego, tak? Dla innej kobiety na przykład. I teraz nie chodzi tutaj o komfort taki, jak siedzenie po prostu na kanapie, zajadanie chipsów i tak dalej, i oglądanie filmu i, i, no, i, i taki komforcik, tylko chodzi o to, żeby ćwiczyć w zakresie komfortu dla kręgosłupa, dla kolan, dla stawów i dla swojego całego ciała. Tak? Nie pracujemy ze złym bólem. I tutaj takie rozgraniczenie, dobry, zły ból. Jest ból taki jak pieczenie mięśni, jak czujesz, że już po prostu tak popracowały, że już dalej nie możesz, dalej jakby nie możesz kontynuować ćwiczenia. Niby jeszcze trochę masz siłę, ale palenie i, i to jest taki, taki, można powiedzieć, trochę takie fajne, bo czujesz, że masz mięśnie, nie? Bo czujesz, że popracowały konkretnie. Zły ból to jest taki, od którego od razu uciekamy. I tutaj zawsze uczulam dziewczyny na to, żeby nigdy nie pracować w takich zakresach, które powodują ból w kręgosłupie, ból w kolanach, żeby po prostu z takich pozycji wychodzić albo robić tylko ruch do pewnego momentu, w którym złego bólu nie czujesz. Nie pracujemy ze złym bólem i stąd ćwicz w zakresie komfortu dla swojego ciała, dla kręgosłupa, dla brzucha, dla mięśni dna miednicy, dla stawów, tak? Bo ym, słuchajcie, w, w kontekście właśnie pracy z takim kobietym ciał, kobiecym ciałem, to wychodzenie poza strefę komfortu, wychodzeniem poza strefę komfortu już może być to, że ty po prostu rozwiniesz tą matę i wyrwiesz czas dla siebie i dasz dziecko na przykład tatusiowi, żeby wymył słuchaweczki i ćwiczysz. I to już dla ciebie może być wyjście ze strefy komfortu, bo przecież ty przez cały czas dziecko myłaś, czy ten tata da radę, czy to, czy tamto, więc zawsze patrzcie na siebie, nie przejmujcie się tym, że ktoś wam mówi, musisz wychodzić ze strefy komfortu pod kątem treningu, że to ma być po prostu hardcore, ty z językiem na wierzchu masz kończyć trening. Nie, nie. To nie na tym ma polegać, żeby jeszcze sobie dowalać, jeżeli masz nadmiar obowiązków, nie dosypiasz w nocy, nadmiar dźwięków, jesteś przemęczona i tak dalej. Oczywiście dawajcie mi też znać, co Wy na ten temat myślicie w komentarzach, dobra? I jedziemy z kolejną zasadą ćwiczeń, moją zasadą. Czwarta zasada ćwiczeń, ćwicz w wygodnym stroju. I tutaj na każdym z moich wyzwań dziewczyny uczulam, żeby ćwiczyły w wygodnym, luźnym stroju. I właśnie ja mam obcisłe rzeczy. Powiem Wam szczerze, że ja tak średnio lubię w takich obcisłych chodzić. Ja lubię w workowatych, dużych.
Lekkich, takich po prostu dające swobodę ruchu, ale ubieram takie tylko dlatego, żeby było widać dobrze ustawienie ciała, dobrze ustawienie właśnie stawów, bioder, osi ciała, żeby było dobrze widać ruch, ale to jest na chwilę. Ja takie rzeczy zakładam tylko jak ćwiczę, właśnie nagrywając, ale jak ćwiczę sama, to ja zakładam naprawdę luźne rzeczy. I na to Was uczulam, żebyście zwróciły uwagę, jeżeli jest właśnie problem z kręgosłupem, z brzuchem, to w szczególności zwróciły uwagę na to, żeby nie mieć podczas ćwiczeń stroju, który obciska Wam dół brzucha i tym bardziej jak na przykład miałyście cesarskie cięcie, stroju, który mocno jakby opina Wam ciało i naciska na tak przestrzeń, okolice pępka. Te dwa obszary z reguły są takie najbardziej w cudzysłowie zaniedbane, osłabione, które potrzebują największej troski. I teraz jak my tam obciskamy to ciało, to ono, ono nie pracuje tak dobrze i te mięśnie nie pracują tak, jakby pracowały, gdyby miały po prostu luz. Ograniczenie, obciśnięcie pewnych obszarów powoduje, że tam mięśnie nie mają swobody, a brzuch, wiecie, że mięśnie brzucha współpracują z przeponą, też z mięśniami dna miednicy, są mięśniami oddechowymi też przede wszystkim, wydechowymi i one muszą mieć swobodę oddechu, więc jeżeli zależy Ci na tym, żeby brzuch zregenerować, żeby poprawić jego funkcjonowanie, żeby wysmuklić talię, to nie zakładaj rzeczy, które obciskają talię, obciskają właśnie okolice pępka, ściskają mocno brzuch. To jeszcze dodatkowo powoduje, że tam w środku jest jeszcze większe ciśnienie w brzuchu, a ciśnienie, jak to ciśnienie, ja nie jestem właśnie zwolenniczką dużego ciśnienia na, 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 wiecie, na, na hardkorowe ćwiczenia, <laughs> ciśnienia na hardkorowe ćwiczenia. Ciśnienie w brzuchu powoduje, że osłabiają się mięśnie dna miednicy i możemy po prostu sobie zaszkodzić, jak będziemy w takich strojach długo, takich obciskających. Wiadomo, że jak idziesz na siłownię, idziesz um, gdzieś na zajęcia grupowe, chcesz się czuć dobrze, jeżeli to będzie tam na godzinę, raz na jakiś czas, okej, ale jakby trzeba mieć na względzie to, żeby później dać tym mięśniom przestrzeń, dać tym mięśniom y, swobodę ruchu. I teraz część z Was powie, jakim mięśniom ja mam samy tłuszcz i tak dalej. No nie, słuchajcie, tam nie ma samego tłuszczu i powiedzmy sobie szczerze i dosadnie, nie ma tam samego tłuszczu, tam też są mięśnie i z reguły te mięśnie właśnie są porozciągane i nam się wydaje, że to jest wszystko tłuszcz, a te mięśnie są porozciągane. Kolejna rzecz, jak tam jest wszystko ściśnięte, to mięśnie wysyłają sygnał do mózgu. Wiecie, bo to jest wszystko powiązane. Mięśnie wysyłają sygnał, że okej, tu nas trzyma materiał, to yy, po prostu rozluźniajmy, bo nie musimy nic robić, bo trzyma nas materiał. Rozumiecie? I teraz tu jest ściśnięte, podwyższone ciśnienie, mózg wysyła sygnał rozluźnij, rozluźnij, a wy funkcjonujecie i ćwiczycie.
No właśnie, teraz pomyślcie tak na chłopski rozum, czy to jest korzystne dla naszych mięśni brzucha i mięśni dna miednicy. Gdzie możesz? Luźny strój, luźne jakieś takie spodenki, najlepiej ja uwielbiam takie na sznurku, żeby nie naciskały, albo chociaż z taką gumką, która Was mocno nie opina. I zwracajcie, dziewczyny, uczulam Was na to, zwracajcie uwagę na to, że jeżeli właśnie macie jakieś spodnie, które Was obciskają z wysokim stanem, poobserwujcie, jak brzuch zachowuje się wieczorem. Jak było, jak zakładałaś spodnie, jak jest wieczorem. Wiadomo, że jak zjemy w ciągu dnia sporo, to ten brzuch jest inny, ale czy nie masz uczucia ciężkości, czy nie boli Cię bardziej kręgosłup? No i dajcie znać, co na ten temat myślicie. Czy to dla Was taka nowa zasada, czy może tak, e, przesadza, <laughs> przesadza, nie? Przesadza. No, dajcie znać, dziewczyny, i jedziemy z piątą zasadą. Piąta zasada ćwiczeń, nie porównuj się i tak jak w piosence Kai, czasami na metamorfozie brzucha e, śpiewałyśmy i tańczyłyśmy, nie porównuj nigdy się, nie? Nie porównuj nigdy się. I uczmy się tego naprawdę po trochu. Jakby trzeba trochę pracować z głową, żeby nie porównywać się. Nie porównujcie się do mnie, jak ćwiczycie ze mną, tak? Nie porównujcie się do innych dziewczyn, które, nie wiem, może ćwiczą, może będą komentować i skomentują, ja poćwiczyłam, ja już zrobiłam i tak dalej. Jakby nie brać tego w kategorii jakby wyrzutów, że ja jestem gorsza, że mi nie wychodzi. Poczucie winy i poczucie takiej frustracji, słuchajcie, taka frustracja to nie jest dobry grunt, żeby cokolwiek budować i regenerować w ciele. Naprawdę. Jakby w pierwszej kolejności, no widzicie, no ta praca z głową. Nie porównuj się, porównuj tylko siebie do siebie sprzed dwóch dni, sprzed tygodnia. Jak masz nawet nie to, że ciśnienie, tylko zależy Ci po prostu na efektach wizualnych, to zrób sobie zdjęcie przed. Zrób sobie zdjęcie w dobrej jakości, albo niech ktoś zrobi Ci zdjęcie obszarów, na których Ci zależy. Brzuch, pośladki, nie wiem, może całe ciało. I dopiero za jakiś czas zrób sobie sama zdjęcie i nie porównuj się do innych metamorfoz, jeżeli będziesz takie widziała, do pracy innych dziewczyn. Każda, każda z nas jest inna, każda z nas ma inną formę wyjściową, każda z nas ma inną sytuację, inną pomoc na co dzień, inne nocki chociażby. I to też ma ogromne znaczenie w regeneracji ciała, w budowie, rozbudowie też, nawet nie to, że jakiejś wielkiej rozbudowie, ale po prostu w, we wzmocnieniu mięśni, tak? Sen też ma znaczenie. Więc naprawdę tutaj każda z nas i każda droga każdej z nas będzie zupełnie, zupełnie inna, więc nie porównujmy się. Ja wiem, że system y, tak szkolny i w ogóle taki y, codzienny bazuje na takim ocenianiu i funkcjonowaniu tak właśnie y, porównując, nie? To z tym, ta, tą z tamtym i tak dalej, ale jakby ja całą sobą wierzę, że to nie jest nic dobrego, porównywać się do innych, Jeżeli to Was w jakiś sposób zainspiruje, że ktoś coś zrobił, to jasne, ale uważajcie na to, kiedy będą pojawiały się uczucia takie jak frustracja, takie zniechęcenie, że no i to jest sygnał na to, że właśnie trzeba popracować trochę nad tym, że ja jestem ważna, skupiam się na sobie, porównuję się tylko do siebie, nie muszę być taka jak... Nie, ty masz być sobą i masz się po prostu dobrze czuć. Nawet nie musisz być lepszą wersją siebie, masz być sobą. Tak, masz być sobą, taką szczęśliwą sobą. Więc tam, gdzie frustracja, tam, gdzie wyrzuty sumienia, robimy pa, pa. <laughs> I jedziemy z szóstą zasadą. Szósta zasada. Nie bój się swojego brzucha. Podczas ćwiczeń często i w realu, i właśnie podczas ćwiczeń takich nagrań, moich programów treningowych, często proszę Was o to, żebyście właśnie położyły dłonie na brzuchu, położyły dłonie na żebrach, położyły dłonie na dolnym brzuchu. I uczulam Was na to, żeby się tego nie bać i nie wstydzić. Im więcej tymi swymi dłońmi będziecie sprawdzać, dotykać, ile poczujecie pod tymi dłońmi, właśnie tego, co się rozluźnia, jak pracuje, jak się przemieszcza, jakie to jest odczucie. Ja też podczas ćwiczeń często mówię, że coś powinno się zadziać, jeżeli się nie zadzieje, to może spróbuj tego. I uczulam Was na to, żebyście kładły te dłonie, po prostu kładźcie te dłonie, nie? Nie bójcie się tego, dziewczyny, bo ja pracowałam z dziewczynami tak, że widziałam je online, tak, że widziałyśmy się na Zoomie. I mimo tego, że ja mówiłam, że ja pokazywałam, to wierzcie mi, tak z sześćdziesiąt procent tego nie robiło. Dopiero po moim takim po imieniu, słuchajcie, po imieniu, no połóż, połóż ręce, spróbuj, zobacz, tak? Dopiero, wiecie, ja mówiłam raz, pokazywałam i tak dalej i dziewczyny tego nie robią. Dla mnie to jest informacja taka, że jest jakiś problem. Słuchajcie, jest jakiś problem albo natury akceptacji, albo natury, nie wiem, jakiejś takiej, takiego wstydu, świadomości swojego ciała. No nie wiem, dajcie znać, co wy na ten temat myślicie. W każdym bądź razie ja zachęcam Was do tego. To jest mega, mega jakby dobre i ważne, żeby kłaść dłonie na swoje ciało w pewnych momentach, bo co to, co to, w czym to pomaga? Jak prowadzę zajęcia tak stacjonarnie, to właśnie ruchem często dziewczynom pokazuję, tak? Dłonią daję wskazówkę do ruchu, czasami poprawię im barki. Pokażę tutaj, że łopatki mają w tą stronę popracować, tak? Też im polecam, żeby kładły dłonie na brzuch, żeby czuły, że on się na przykład rozluźnia, że się troszkę powiększa, opada, że żebra się rozszerzają w pewnych obszarach. To jest niezmiernie, niezmiernie ważne i powiem Wam, że Tego, co Wy możecie zrobić, tak, swoimi dłońmi podczas ćwiczeń, podczas nauki ruchu, to tego nawet nie zrobi żaden trener. To jest taki plus i taki dodatek do procesu nauczania, czego nie da żadna fizjoterapia, tak? Oczywiście zachęcam do tego, żeby chodzić na fizjoterapię, jak trzeba, ćwiczyć też z trenerami personalnymi i tak dalej, ale w procesie nauki czucie i to, ile poczujemy pod swoimi dłońmi, że ciało pracuje tak, że tu się zaktywowało, tu się rozluźniło. Jeżeli Wy będziecie to od razu czuć pod dłońmi, to proces nauczania ruchu przebiega naprawdę, naprawdę bardzo szybko i nawet y, tak jestem zdania, że y, właśnie Wy jak to robicie, to ma to jeszcze taki aspekt taki trochę terapeutyczny, tak? Że ja nie neguję tego brzucha, że może mi się on nie podoba, ale dobrze, że jest, że super, że tam było moje dziecko, że dałam radę, że udostępniłam ciało i po prostu ono wiele wycierpiało i też należy się mu troska, tak? Szacunek, a nie udawanie, że go nie ma. Rozumiecie? O to chodzi. Dajcie znać, co na ten temat myślicie i lecimy z następną zasadą. Ostatnia już siódma zasada to ćwicz na tyle, na ile pozwala Ci Twoje ciało. I tutaj to takie może podobne do tego w zakresie komfortu, ale tam bardziej chodzi, żeby nie pracować z bólem takim złym, a tutaj chodzi o to, że naprawdę nie musicie, tutaj obalam fitnessowy mit, żeby zregenerować ciało, żeby robić formę, nie musicie robić konkretną ilość powtórzeń, tak, konkretną ilość serii, kto, jak tam ktoś wam by, nie wiem, zrobił wideo, masz zrobić tyle serii po tyle powtórzeń, bo inaczej co? No bo inaczej co? Słuchajcie, no ja się z tym trochę biję, <laughs> z tym fitnessowym takim mitem. Jeżeli naprawdę zależy Ci na rozbudowie mięśni, masz jakieś cele sylwetkowe już naprawdę konkretne, no to tak, i tak chcesz progresować w tym treningu, tak? Chcesz tą progresję, czyli takie zwiększanie obciążenia, no to tak, to jest ważne, ale jeżeli chcesz po prostu zbudować nawyk ćwiczeń, tak, bo, bo tego nie ma, no to nie ma co myśleć o jakiejś progresji, słuchajcie. Najpierw trzeba jakby ciało odbudować po ciąży, po porodzie, po właśnie dysfunkcjach, może masz dysfunkcję z kręgosłupem i tutaj uczulam Cię, żeby słuchać swojego ciała, czyli jeżeli robimy ćwiczenie i ja tam robię, przypuśćmy, robimy tam, nie wiem, szesnaście powtórzeń, nie? I po ósmym powtórzeniu już totalnie nie czujesz, czy Twoje barki są w dole, czy wisisz na barkach, czy trzymasz ustawienie kręgosłupa, czy żebra po prostu wiszą na dole i rozciągasz odcinek lędźwiowy. Jeżeli po którymś powtórzeniu czujesz, że totalnie tego nie czujesz, nie? Że już nie masz pojęcia, czy dobrze jesteś ustawiona, czy nie, to daj sobie luz. To sobie zrób pauzę, odpocznij chwilę, tak? Przeciągnij się, rozciągnij, napij się wody i wróć do ćwiczenia. I naprawdę wolę, żebyście robiły osiem dokładnie, dobrze, z pełną świadomością ruchu, z pełną świadomością tego, co ma się zadziać, co macie poczuć w ciele, Tak, co ma być jak ustawione. Osiem takich powtórzeń jest lepsze niż ciśnięcie na siłę, słuchajcie, szesnastu. Tak? To jest moje podejście i jakby to jest takie moje podejście właśnie, żeby ciało naprawiać, tak? Tak, zmęczysz się bardziej, jak zrobisz te szesnaście, tylko te ostatnie powtórzenia nie będą już z korzyścią dla na przykład brzucha, dla kręgosłupa, dla barków. No ale zrobisz, ale zrobisz, no wow. No bo trzeba cisnąć do końca. No nie, słuchajcie, to nie jest moje podejście i uczulam Was na to, że naprawdę nie musicie robić tyle powtórzeń, ile ja, tak? Może się okazać, że chcecie więcej, że Wasze ciało jest gotowe na to, żeby więcej, to wtedy robicie pauzy i robicie swoje powtórzenia. Czemu nie? Ale tak, nie robimy na siłę, bo musi być tyle powtórzeń. Nie, robimy tyle, ile jest dla nas dobrze w danym dniu, w danym czasie i tyle, żeby czuć swoje ciało w ruchu. Jeżeli już przestajemy czuć ciało, co się dzieje, jak oddech, w ogóle oddech wstrzymany, to naprawdę nie ma co cisnąć, słuchajcie, nie ma co cisnąć, bo to nie na tym ma polegać. Takie jest moje zdanie. Jestem ciekawa Twojego, napisz koniecznie w komentarzu. I to już była siódma zasada. Jeszcze tak myślę, o czym nie wspomniałam. Jeszcze tak myślę, o czym nie wspomniałam. A, no o tym nie wspomniałam. W kontekście jeszcze właśnie obcisłego stroju, to, to to jest właśnie plus ćwiczeń w tym, w domu, nie? Że nikt Was nie widzi, słuchajcie. Jak macie możliwość, nawet możecie w bieliźnie ćwiczyć. Super, tak? W majtkach. <laughs> Ale tak całkiem serio, po prostu na luzie, w luźnym stroju. W sukience, chcecie w sukience, możecie w sukience, tak? Możecie tak, jak jesteście, naprawdę. Ale byle, żeby to był luźny strój. Nikt Was nie ocenia, nikt Was nie będzie krytykował. Wy macie czuć się dobrze, swobodnie, Wasze mięśnie brzucha mają mieć swobodę, kręgosłup, wszystko ma mieć swobodę ruchu. Dziewczyny, no mam nadzieję, że się nie rozgadałam, miało być krótko, a wyszło, wyszło tak, jak wyszło. Mam nadzieję, że obejrzane do końca. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobało i czy ważne są te zasady, czy w ogóle je znałyście. Cokolwiek, dobra? Od Was. Jestem, jestem ciekawa Waszego zdania. Pozdrawiam Was serdecznie. Następne wideo w piątek o szesnastej. Dajcie mi znać, czy w poniedziałek o dziesiątej dodać Wam jakiś zestaw ćwiczeń. Dobra? Taki, no, z moich programów treningowych. Dajcie koniecznie znaka. Jak mnie dobrze zmotywujecie, to może to zaplanuję i to się po prostu, słuchajcie, doda w poniedziałek, na przykład o dziesiątej. Nie? Dobra? Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!